W dzisiejszym filmie przepis na pieczoną szynkę. Zapraszam do oglądania. Do dużej miski wlewamy 100 ml oleju, łyżeczka soli, pół łyżeczki pieprzu, duża łyżka papryki wędzonej, jednak dwie, tymianek, tak samo dwie łyżki i rozmaryn, tak samo dwie łyżki, a na koniec duża łyżka czosnku. Dokładnie mieszamy. Do tego wrzucamy umytą szynkę. Mamy jej 1 kg. Dokładnie w tym obtaczamy. I taką szynkę teraz przykrywamy. Odstawiamy najlepiej na całą noc do lodówki, żeby sobie przeszła tymi przyprawami. A jeżeli nie macie zbyt wiele czasu, to chociaż na tą co najmniej jedną godzinę. Po tym czasie wyciągamy z lodówki. Jeszcze raz ją w tym możemy obtoczyć. Przekładamy na deskę. Szynkę musimy teraz zawiązać przy użyciu takiego specjalnego sznurka do pieczenia. Oczywiście nie jest to konieczne, można piec bez niego, ale on nam ładniej uformuje tą szynkę. Wkładamy sznurek pod szynkę na sam środek. Z tej strony go rozwijamy, a końcówkę mamy z tej strony. Łapiemy sobie z tej, robimy taką pętelkę, coś takiego, i wkładamy pod szynkę. I zaciskamy. I powtarzamy tę czynność, tylko że przesuwamy dalej o kawałek. O, coś takiego. I tak już wygląda na sam koniec. Robimy jeszcze tutaj supełek, żeby nam się nie rozwiązało. I odcinamy nożem. Tak wygląda już zawiązana szynka. Taką szynkę przekładamy teraz do rękawa. Woreczek zamykamy. Tu przy samym mięsie. Delikatnie nakłuwamy woreczek.
To zawijamy pod spód. Takie mięso wrzucam teraz na blaszkę i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni, grzałka góra-dół na jakąś jedną godzinę. Po jednej godzinie wyciągamy z piekarnika. Możemy ostrożnie naciąć folię, tak żeby się nie poparzyć. Czekamy, aż całkowicie przestygnie, a wtedy przekroję i pokażę, jak wygląda w środku. Po przestudzeniu wyciągamy z folii. Odcinam nitkę, a w środku jest taka. Na desce będzie wygodniej to pokroić. I w takie zwykłe plasterki, jak na kanapkę. Proszę, jak pięknie wygląda. Jeszcze sobie spróbuję. Smakuje jak zwykła pieczona szynka. Bardzo dobre. A w tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego!